Otwierać bramę grodu! Ej, weź pan się uspokój. Od kiedy ty gadasz zwierzę? Od zawsze. Ej, czemu światło zgasło? Ha, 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 ha. Zaraz tych małych trzech wezmę, tylko najpierw tego zjem. Tu jest okropnie. Ale nieważne. Teraz musimy jakoś się stąd wydostać. Czekajcie, co tutaj jest? Maja, schodź stamtąd! Ale to samo się wywyższyło. Może ten guzik naprawi? Ej, tu jest kamerka na górze. Ej, nie nagrywaj się. O nie, dzwoni! Ktoś dzwoni. No, mam zabranie. Cześć, koledzy. To było dziwne. Znowu uciekamy! Pracowniku. Muszę się wyciszyć na chwilę, koledzy. I wyłączyć od razu kamerkę. Co chcesz, szefie? Czy są tu jakieś dzieci? Nie, nie było żadnych dzieci. Nie, nie wierzę ci. Dobrze, szefie, już kontynuuję. No, kontynuuj. Zaraz będziesz musiał zrobić eliksir. Dobrze, to ja tak na chwilę tylko zadzwoniłem. Dzieci! Chować się! Szybko! Jakiś lemur przyszedł. Chowamy się za tymi rzeczami. Dzieci, mam dla was niespodziankę. Chcecie do pojemnika fajnego, w którym ja czasami śpię? Chcecie? Tam są. A nie, to moje jedzonko. Nie czuję ich. Wejdę do kratki wentylacyjnej, też ich nie ma. Dobrze, zrób eliksir mi. Dobrze już.
Z tą białą tabletką. Dobra. Teraz szybko rób eliksir, zanim tabletka przestanie działać. Dobrze, już. Możesz dalej węszyć. O, tam są! Nie, nie, nie. Nie ma nas. Romek, cicho! Trudno! Życiem pogardzę. O, dobra, idź. Ale raczej nie wyjdzie z tego cały. A tam gadasz głupoty. Cześć, koleś! Dziecko, wiesz, gdzie jest reszta? Nie, ale za to wiem, gdzie jesteś ty. Gdzie? W tym pojemniku. Ej, wypuść mnie! No czemu bym miał ciebie wypuścić, dobry lemurku? Przecież tam jest twoje miejsce. Wypuść mnie, powiedziałem. Nie, nie wypuszczę cię. Zrobię ci głupi Eli. Zrobię ci pyszne pićku, które będzie, że będziesz jeszcze miał lepszy węch. Prawda, dodam mu tego ogórka zamiast tabletki. <laughs> Zjedz to proszę i wypij to. Ej, nic nie słyszę. No bo jesteś głupi. Szybko, uciekamy. Ej, stójcie! Ja was nie słyszę. No to nigdy nie usłyszysz. Co? Wracajcie! Nie! To było okropne. No właśnie, na szczęście tu już wróciliśmy. Ta osoba, która pisała te notatki, miała rację. Bierzemy tylko naszą książkę. Zostawiamy notatki dla innych osób. Ale ta książka wydaje się ciekawa. O właśnie. Musimy wrócić do domu jeszcze dzisiaj. No właśnie, co powiedzą w domu? Ej. Przecież my powinniśmy tam być od samego rana. A my byliśmy cały czas tutaj. Dostaniemy karę. Na wychodzenie z domu i na tableta, i na telefon. Ale to jest mój telefon, którym się z wami dzielę. Dobra, zobaczmy, co z Mają. Znaczy z Anią. <coughs> Boję się. Ja też się boję. Tą książkę połóżmy sobie tutaj. Pip. Pip.
Pip, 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 pip. O nie, bardzo słabe ciśnienie. No właśnie, musimy szybko ją ratować. Co teraz? Nie wiem. Staramy się jak możemy. Może dajcie tą inną maskę, bo to jest dla dorosłych przecież. Ej, no racja, przecież dla dzieci powinna mieć. O, żyje, żyje. Operacja zaraz będzie zakończona. Już jest zakończona operacja. Możemy ją spokojnie przewieźć. I powiemy tym dzieciom, które tam czekają już chyba z godzinę. No właśnie, bo przyjechali o 3:00 w nocy. Na szczęście rodzice spali wtedy. Nie wiem, co oni wtedy robili. Idziemy ją zawieźć. Ania! O nie, co ten dziad narobił? Teraz jak on tylko przyjdzie, to mu powiemy, że jesteśmy uzbrojeni. On zawsze przychodzi o 3:00 w nocy. No właśnie, nie wiem, po co on przylazł do naszego domu. Teraz idziemy do domu, proszę pana. Dobrze. Mamo, nie zjem tej jajecznicy. Bartosz, w tej chwili to zjedz. To nie dostaniesz kary. No dobra, już to zjem. O, croissant! Ja muszę iść do miasta. Dobra. To wy tu sobie poglądajcie albo pograjcie, a ja idę na dwór nakarmić króliki i inne zwierzęta. Ale my biegliśmy. No właśnie. Nie będziemy dzwonić dzwonkiem. Właśnie, po prostu szybko wchodzimy. Aha. No, no, no. Cześć, pieski. O nie, to mama. Właśnie. Lepiej te książki włożymy do poczty. No właśnie.
Przebieramy się. Pójdę z tobą na spacer, piesku. O nie! Będziemy musieli się wytłumaczyć. No to powiemy, że nie wiem gdzie. Ale mnie nie było od rana. No i... Aleksander, Maja, Romek, co wy tu robicie? I gdzie jest Ania? Dlaczego was dzisiaj nie widziałam w łóżku? I dlaczego tacy czerwoni jak brudki się zrobiliście? Bo jak by ci to powiem? Cicho, Aleksander. Dobra, chodźcie do domu. No nie, tylko mówcie. Nie dam wam kary, jak się przyznacie. Dam na pewno za to karę. A co wy zrobiliście? Bo ciągle o 3:00 w nocy słyszymy dziwne dźwięki i w tej nocy chcieliśmy sprawdzić, kto to. No i dalej. No i poszliśmy na dół i tam jakiś dziad dobijał się do drzwi. No właśnie. I my otworzyliśmy drzwi, a ten pan nagle mówił, co z was za niewychowane bachory? I uderzył Anię w drzwi. A my zadzwoniliśmy na karetkę, ale akurat wy spaliście. Miał operację. Aha, czyli po prostu uratowaliście Anię w skrócie. Tak, nie dasz nam kary? Oczywiście, że wam nie dam, bo ten dziad już się od kilku lat uparł. No dobrze, no to teraz mnie wypuśćcie na dwór. Pojedę na spacer. Z Fluffym. Udało się. No. Mam nadzieję, że ta historyjka wam się podoba. Zostawcie łapki w górę i subiki. Pa!